Są młodzi, pełni sił, mają werwę i zapał, ale nie ten słomiany. Nie wybrali piłki nożnej czy też siatkowej. Wolą grać w rugby. Bełchatów takiej drużyny jeszcze nie miał i choć to dopiero początek z nietypową piłką, to przyszłość drużyny rugby z Bełchatowa wydaje się świetlana. Teraz treningi, za pół roku start w lidze.
Spotykają się kiedy mogą i gdzie mogą. Do trenowania rugby potrzebują niewiele. Boisko byle równe i duże. To na razie wystarczy. Na trening przychodzi kilkadziesiąt osób. Długa rozgrzewka, ćwiczenia. Na spotkania zapraszają zawodowych trenerów. Wszystko zaczęło się kilka miesięcy temu. Pierwszym zapaleńcem był Paweł Piłat, 15-letni bełchatowianin, który złapał bakcyla i zaraził innych.
Przez pewne forum internetowe tam poznałem Rafała, który też pomaga mi znacznie w tym. No i wiele osób przyszło właśnie z tego forum zgłoszonych, a potem ogłoszenia na mieście, po znajomych rozpowiadaliśmy po prostu, że chcemy grać w rugby.
Od jakiegoś półtora miesiąca trenujemy. Teraz mamy w planach założenie stowarzyszenia sportowego i generalnie robimy wszystko w tym kierunku, aby drużyna się rozwijała. Planujemy start w lidze.
Teraz żyją tylko treningami, dużo czytają o tym niepopularnym jeszcze w Polsce sporcie. To, że o rugby niewiele się mówi, wcale im nie przeszkadza.
U mnie się zaczęło w ten sposób, że dowiedziałem się od kolegi, że są treningi. Na początku byłem nieprzekonany, bo wiadomo, był taki pogląd, że powinno się być dużym i tak dalej, ale przekonał mnie kolega, żebym przyszedł, zobaczył. Atmosfera była fajna, więc się przekonałem do tego. No i przyszedłem, było ciekawie.
Ja w ogóle to z kolegą tutaj, co właśnie wiadomo, to zaczęliśmy się tym interesować, na zapasy chodziliśmy. No i potem jeszcze w telewizji obejrzeliśmy parę meczy. No i takie zainteresowanie ogólnie, fajne hobby jest.
Na niedzielnym treningu gościł Tomasz Kapustka, oficer rozwoju Polskiego Związku Rugby. Jeździ tam, gdzie rugby się rodzi, najczęściej podobnie jak tu. Najpierw kilka osób, a potem kilkadziesiąt, które mają wspólny cel: grać, grać i grać.
Jestem jak zawsze, bo tutaj to dokładnie to samo słowo pada, mile zaskoczony, że coś gdzieś dzieje się od podstaw, że młodzi ludzie, bo mówimy o bardzo młodych ludziach, chcą spróbować swoich sił w zupełnie innej dyscyplinie. Mało tego, nie traktują tego jako po prostu takie tylko spotkanie, tylko bardzo, bardzo poważnie myślą. Tutaj bardzo było dwa razy, bo gdzie indziej też, ale tutaj zabrali się od razu bardzo intensywnie do tych działań organizacyjnych, wiedzą, gdzie są urzędy, gdzie są ludzie, którzy wręcz są zobligowani, tak jak ja, pomóc ich w tych sprawach. Także Optymizm jest w tym momencie bardzo uzasadniony.
Chłopakom nie brakuje chęci do gry, ale brakuje sprzętu, dlatego chcą założyć stowarzyszenie i pozyskać sponsorów. Jesienią chcą wystartować w lidze. Więcej o bełchatowskiej drużynie rugby na stronie www.rugbybelchatow.prv.pl. Za chłopaków trzymamy kciuki i czekamy na pierwsze sukcesy.